Czołem ogrodnicy, dzisiaj y, przejdziemy się do tej części mojej rekreacyjnej, ale przy okazji Wam pokażę tutaj, jak przesadziłam y, wczesną wiosną, no jakieś dwa tygodnie temu przesadziłam śpiące jeszcze paprocie z tamtej, z paprociska i one wszystkie się tu obudziły, bo ja nawet nie wiedziałam, czy one się tu przyjmą, ale przyjęły się. To jest miejsce po hortensji, na temat której kręciłam Wam film. Widzę, że tu przytulię czepną <laughs> też przy okazji przesadziłam. No to jesteśmy na paprocisku. Przez te cztery dni, przez które mnie nie było w Łodzi, bo byłam we Wrocławiu u Romana, wyrosły mi moje paprocie, obudziły się na paprocisku. Jeszcze są jakieś resztki tulipanów. Tutaj jest moja hortensja przesadzana jesienią, tak, elegancko się ma. Za nią jest ten papierek, który widzicie, może ja naostrzę na to, jagoda kamczacka. No powiedzmy, że naostrzyło. Tam jest następna jagoda kamczacka i tu jeszcze przybyły dwie jagody kamczackie. Tam i tu. Ja je wyściółkowałam gliwiem, co prawda świerkowym, bo sosna mi jakoś słabo chce gubić igły. Tu jest jeszcze taka kucza wyrwanych tych kłączy paproci i widzę, że będę musiała i jeszcze troszkę popracować nad tymi paprociami, bo one tutaj ciut blisko mi wyszły. One się z tych kłączy rozrastają rewelacyjnie, wam powiem. I teraz jest mi zdecydowanie łatwiej je namierzać. No widzicie tu takie resztki już tulipanów, tak? Floksy już elegancko wzeszły. Tutaj mam taką winorośl. To jest winorośl, no urośnie u mnie już dobre siedem lat, ten stary ten łoza. I ona zmarzła. To jest jakaś szlachetna odmiana, pojęcia nie mam. I w zeszłym roku wybiła z dołu nową łozę. No i ta w tym roku może mi zakwitnie, chociaż cholera wie. Ten złotokap jeszcze nie ma nawet pąków kwiatowych, a Wrocław jest cały zalany złotokapem. Powiem wam, że tam różnica czasu jest chyba ponad dobre dwa tygodnie. Teraz doszłam do, do truskawek i o nich chwilę wam chciałam powiedzieć. To są moje truskawki y, poziomkowe. One tutaj rosną na takim maluśkim kawałeczku. Pozwalam im rosnąć wśród chwastów, to znaczy chwastom pozwalam rosnąć wśród nich. One tak sobie wędrują z tego ogrodu. I w tym roku ja je potraktowałam popiołem drzewnym. Film na temat tego popiołu kręciłam wtedy, kiedy go obsypałam, bo ja go posypałam bardzo szczodrze. No bardzo. Nie wiem, czy tu są dwa metry kwadratowe i ja to obsypałam litrem popiołu. Litrem. One w ogóle Prawie może tam namierzyłam ze cztery, cztery kwiaty, które są porażone opuchlakiem bodajże, ale pozostałe są zdrowe. I zakwitły no niesamowicie plennie, jak na takie krzaczki, które mają, no ostrz, na takie krzaczki, które mają tylko dwa do trzech liści. To jest poziomkowe, to jest taka, ona jest podłużna, bardzo nietrwała, ale przesłodka, jeszcze jak jest taka bladoróżowa, jest słodka. Naprawdę nie bójcie się z tym, że ten popiół to ja wysypałam tak koniec lutego, początek marca. Muszę sprawdzić, jeżeli coś się będzie nie zgadzało, to podpiszę tam na dole. Jeżeli nie podpiszę, to znaczy, że w tym terminie. I no sypnęłam właśnie ten litr na dwa metry kwadratowe, czyli dawka kilogram, bo trzy litry wchodzą na kilogram, kilogram na sześć metrów kwadratowych, a nie na sto, jak podają książki. <clears throat> Dlatego nie bójcie się z tym, że to trzeba posypać po wierzchu i czekać, aż deszcz tam wpłucze, tak? Truskawka widocznie się nie boi, zresztą nic tu się nie boi, bo dostały też te iryski małe tego popiołu. Ja tak tu właśnie szczodrze sypnęłam. Mm, tam widzę szczeć. Szczeć moja będzie w tym roku kwitła. Bałam się, że się nie wysiały przegorzane, ale się wysiały, skiełkowały. Hrabia je oczywiście przykrył chwastami. No i tutaj wszędobylski, którego uwielbiam, którego nie plewię, glistnik jaskółcze ziele, a nie plewię go właśnie z uwagi na pszczoły i to mówię przy kolejnym moim filmie. Ale z truskawkami jestem zachwycona. Będę tu musiała tylko wypielić takie chwasty. O, to to jest z rodziny jaskrowatych. Kwitnie na żółto, tak jak jaskier. No i nie jest to miododajne, jest trujące dla pszczół, więc ja to wypielę, bo jest bardzo takie ekspansywne. No i tyle. Tam jeszcze na tej mojej rabatce, no to plany znacie. Muszę teraz pousuwać, jutro prawdopodobnie pousuwam pozostałości, to znaczy takie niechciane paprocie, które w tej chwili widzę, bo one są tegoroczne i ja nawet nie miałam pojęcia, że wyjdą. Przesadzę je teraz w inne miejsce jeszcze pod choinki, bo tak kurczę tych starych sobie darowałam. Mówię, młode lepiej się przyjmą. Zresztą takie paprocie, gdybyście chcieli przesadzać, to je, możecie to robić całe lato, niezależnie od stanu rozwoju, byleby to wykopać. No to ma takie dosyć zbitą bryłę korzeniową, mało wymagające, bo u sąsiadki to rosło w pełnym słońcu i taką sadzonkę sobie wzięłam. Jeszcze tylko rzut oka na moją jabłonkę, która w formie patyka była posadzona w lipcu zeszłego roku, znaczy w dwa tysiące osiemnastym.
No i ona zakwitła, taki patyk jakiejś antonówki zakwitł, więc cieszę się bardzo. U mnie jest bardzo dużo w ogrodzie budek lęgowych i sikorek, które zwalczają wszelkie owady pełzające, <laughs> czyli gąsienice, no i latające też oczywiście. I mnóstwo biedronek, które zwalczają mszyce. Ja nie mam mszyc. U Romana, jak byłam teraz na działce, no to po prostu na porzeczkach to te mszyce są stadami. Już jest spać, tam już się zrobił sadzak. Jeżeli wam się pojawią takie zgrubienia na liściach porzeczek, takie, no takie od wierzchu, na wierzchu widać takie zniekształconą tkankę, brązowawe takie plamy, tylko takie wystające ponad liść, no to zajrzyjcie pod spód, będą tam mszyce albo czarna, albo ta zielona. To wystarczy teraz wziąć <clears throat> lodowatą wodę i przemyć po prostu od spodu tę mszycę, żadnej chemii nie stosujcie. Dobra, i tutaj dla moich kolegów pszczelarzy już taki bonus. Moja rodzina, to znaczy, no już moja, ale nie moja, Fortowa L jeden żyje. Zdążyłam przed samym wyjazdem dodać im trzy ramki, bo dziewczyny siedziały na pięciu. I powiem wam, że już siedziały na ostatniej uliczce przy zatworze, więc ja zdążyłam. Bogu dzięki. <laughs> Dołożyłam im trzy ramki i już teraz wiem, że mają jak się rozwijać. To, o, widzę, że konwalie też już u nas zakwitły. I jeszcze tu wam tak pokażę. <clears throat> Ci, którzy oglądali, są ze mną od początku i oglądali, jak robię grządkę z ziemi i z liści, taką grządkę pod płotem, może link dam, to tam rosły takie przegorzane. One, ja je z sadzonek posadziłam, były bardzo nędzne przez dwa lata. To znaczy latem jednego roku latem je posadziłam i drugiego roku latem były po prostu pojedyncze badyle. Teraz po podsypaniu, po zrobieniu tej grządki, ona jest... Ta grządka była przeznaczona pod krzewy, ale ponieważ planują tutaj trasę szybkiego ruchu zaraz za moim płotem, co prawda na estakadzie, niemniej, i nie wiem, czy mi tutaj nie, nie każą przesunąć płota, no to ja nie będę inwestowała i tylko będę sadziła rośliny jednoroczne, czyli w tym roku słonecznik i kukurydzę.